Duży nacisk będę kładła na to, żeby odczarować rozwój osobisty. Wielu rzeczy, których się teraz uczy w dobrej wierze, co się okazuje, bardzo nam szkodzi. Dużo się mówi o autentyczności, dużo się mówi o compassion, mówi się o NVC, dużo się ogląda jakichś memów, jakichś motywacyjnych mott, jakieś cytaty i tak dalej, i tak dalej.
No.
No, najgorsze są te, które mówią zawsze i nigdy. Więc w ramach tarczy, w ramach tego szkolenia ja uczę obserwacji. Ja mówię: stop, zatrzymaj się. Zauważ kontekst, czyli tą trzecią, czwartą, piątą warstwę, która jest za tą pierwszą i zdecyduj, co z tym zrobić. I autentyczność jest fajna wobec dzieci, wobec siebie, wobec bliskich. Ale jeżeli tą autentyczność podarujesz osobie z ciemnej triady, narcyzowi albo manipulatorowi, to masz wrażenie po prostu myszki, która chce powąchać węża.
Dokładnie.
Tam nie będzie, wiesz, zastanawiania się, <laughs> czy cię oszczędzić, tylko będzie po prostu haps. No, dajesz mi wszystkie swoje szczere punkty. Vulnerability to, wiesz, wrażliwość, żeby pokazać. Dajesz wszystko, czego ta osoba potrzebuje, żeby potem w odpowiednim momencie odpowiednie guziki w tobie nacisnąć.